Farmazon. Ale tak śmiesznie stańcie.
Wszyscy się odwrócili.
Ej, słuchaj, słuchaj!
Ej, na naszą, rób to na naszą klasę. Na naszą klasę zrobiłeś fotę? No może, kurwa.
Piramidkę, dawajcie piramidkę na szybko.
Piotrek, dawaj.
Dobra. Chodźcie tu, kurwa. Tutaj.
Ale gwałty, chodźcie tu.
Ja nie wierzę, kurwa.
No kłócam, kurwa.
O!
Idziemy na plażę. Chodźcie teraz tu, ej! Tu.
Po co, kurwa? Dawaj na samą górę tam i wyjebcie się.
Idę ich powybijać, ja tu się wykańczę.
Ale się wkryłem.
Spalamy, spalamy.
Zagramy w piłkę, chodźcie, ustawcie się w piłkę. Taką zagramy w trójkę, na trójkącie. Zostań,
Nagraj. Nagraj.
Gramy w piłeczkę, chłopaki, piłeczkę, piłeczkę. Podaj, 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 tu podaj.
Dawaj tu podanie, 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 dawaj tu.
Ej, patrzcie, ej, tu jest bramka jedna.
Obrona,
Nagraj. Czemu on tu leży? A, mówiłem, że zapuść, zapuść. Zapuść, Piotrek. Dobra, graj, graj, nie pierdol, koniec już tego, nie chcę mi się pierdolić.
Dobra, weź już tak.
Wiechu?
Granat, gleba, granat, gleba.
No kurwa.
Granat, gleba.
Co za dziwki.
Gleba.
No szmaty jebane.
Granat, gleba.
Paweł gra na poważnie jak zwykle.
Granat, gleba, gleba.
No kurwa, panowie. Kto biegnie pierwszy? O nie, nie.
Granat, gleba. Granat, gleba.
<laughs> Co za śmieciarstwo, ty.
Granat, gleba.
No kurwa, jaki dupczot!
Granat, gleba. Granat.
Dobra, dobra, Lutek, spokojnie.
Granat, gleba. Granat, gleba. Granat, gleba. Granat, gleba.
Dzięki Adam, dzięki Adam.
Jezus, przepraszam.
Granat, gleba.
Nie chciałeś.
Zrozumiałem.
Tak, puszczaj, puszczaj.
Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przerwałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata. Takie lata, rzeki przepłynąłem.
Paweł! Paweł, strzelają tam do nas.
Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przerwałem, żeby ciebie spać na calutkie lata.
Nie, nie.
Słoneczniki wyglądają na ulicy. Na podwórzu kundel biały kręci się jak furgon. Nasze oczy tak się śmiały, bo patrzyłaś wprost. I użyłaś mojej ręki, nie pytałaś, dotykałaś,
Mocna to sprawa, kurwa.
Zacząłem się znowu śpiewać.
Też nie ma.
Jesteś szalona!
Tańczymy, tańczymy.
Chłopaki!
Tańczymy, tańczymy.
Gdzie wy jesteście? No kurwa na rok. Patrz, patrz, prawo, Jacek! Paweł!
No widzę, strzelają do mnie.
WDR. Nie.
Ja się na podest, na podest.
Nie, tam dalej.
Dajcie mi na to!
Pod ścianę chodźcie, pod ścianę wszyscy. Pod ścianę chodźcie wszyscy
Ja wchodzę na głosy. Ja na głosy.
Tutaj!
chłopaki. Pod ścianę.
Kuchni idzie.
Chodźcie!
Muza, muza.
Kurwa, nie da się wejść.
Dobra, wchodź.
Ale zlaj właśnie.
Nie mogę!
Dobra. Dobra, chłopaki, na rozpoczęcie rozpoczęcia. Dawaj mu za siatkę! Siatkę niego, dobra!
To już było. To już było, daj nowe.
Szybko, bo zaraz flash drugi poleci.
Ej, chcę stąd wejść.
Granat, gleba.
Szukam flasha waszej murze. Poszło! Dawaj!
Poczekaj, bo to trzeba ten.
Wystarczy.